Zajadanie emocji. W czasie mojego zdrowienia, bardzo szybko nawet wręcz, odkryłam, że praktycznie każda moja sesja kończy się pójściem do sklepu i kupieniem słodyczy. Czyli każde moje spotkanie z terapeutą uwalniało coś we mnie i powodowało, że po prostu musiałam sobie te emocje, które przeżywam, zrekompensować. Dodatkowo w mojej rodzinie jest taki mechanizm, żeby właśnie jak ktoś coś przeżywa, jak coś się dzieje, to zaraz jest takie przysłowiowe wpychanie jedzenia. Ja przez to mam taki uraz i skrzywienie i na przykład jak ktoś do mnie przychodzi w gości, to akurat tego nie usłyszy ode mnie, ale w mojej rodzinie jest zawsze coś takiego, no zjedz jeszcze trochę, no spróbuj tego, no to jest bardzo dobre. Co mnie po prostu szlag trafia za każdym razem, jak to słyszę. Już nieraz warknęłam w rodzinie, już mówiłam, że nie mam ochoty, różne techniki przybierałam. Czasami to rzeczywiście trafia na jakiś czas, a czasami jakby się zapominają może. Albo rzeczywiście chcą się pochwalić dobrą sałatką, nie wiem. Miałam przez pewien czas, jak przeczytałam jakiś artykuł o tym obsesyjnym jedzeniu, miałam wrażenie, że to jestem ja. Od razu poruszyłam ten temat na terapii. Mój terapeuta oczywiście standardowo spytał mnie, na ile ja czuję, że to jest mi bliskie. Oczywiście bardzo na serio powiedziałam, że bardzo, ja się z tym w stu procentach identyfikuję. No i on mi właśnie opowiedział, że no ja bardzo często cokolwiek nie przeczytam, to zaraz jestem w stu procentach oddana temu i wierzę, że ja to już mam i że ja to jestem że najbardziej po prostu toksyczną osobą i że wszystko po prostu, co się nim nie wydarza w moim życiu, to jest naprawdę ogrom. Yy, nigdy nie jest to jakaś mała rzecz do pokonania, tylko po prostu zawsze jakąś wielką górę sobie ustawię. Yy, to było bardzo ciekawe doświadczenie. Później jeszcze o ten temat rozmawiałam z znajomym, yy, który też jest kilka lat właśnie w terapii. I on tego jakoś też za bardzo nie czuł, bardziej się, wiadomo, dopytywał, co ja z tym czuję, czyli zachował się tak, jak powinien, a nie wygłosił swoje opinie, tylko po prostu bardziej się chciał dowiedzieć, co ja o tym myślę i zobaczyć też pewnie, jak ja się zachowuję, jak to o tym mówię. Dlatego czasami warto z niektórymi porozmawiać, którzy się nie mądrzą, a po prostu słuchają i pytają.
Yy, I zostało mi tak, że mm, rzeczywiście ja do tej pory, mimo przejścia terapii, mam tak, że zajadam. Tylko się teraz nauczyłam, mm, że ja przypatruję się momentom, kiedy ja zajadam. Yy, I zastanawiam się zawsze, co to sprawiło, no bo no, najczęściej są zawsze jakieś negatywne, nieprzyjemne uczucia, ale próbuję tymi moimi wewnętrznymi różnymi pytaniami dojść, co konkretnie y, tak mi nie pasuje, czego ja się tak boję, że po prostu muszę to zajeść, że, że nie chcę się z tym konfrontować, czego chcę uniknąć y, i w ten sposób jakoś tam badam siebie i wynajduję różne mechanizmy. I rzeczywiście to też powoduje, y, że ta ilość jedzenia zaczyna się po prostu redukować. Y, I żeby nie nakładać na siebie kolejnego kagańca w postaci ograniczenia, kiedy odczuwam dyskomfort i ograniczać sobie jedzenie, jak powiedzmy chipsy, to ja sobie na to pozwalam. I już zauważyłam, że jak ja sobie na to też pozwalam, to ja nie jestem w stanie pokonać całej paczki chipsów, tylko jednak już połowę. Już mi zaczynają coś przeszkadzać. Czasami łapię to na kilka dni, czyli już zaczynam tak czuć, że okej, to nie jest rozwiązanie i coraz częściej łatwiej jest mi po prostu wytrwać w tych emocjach. Podejrzewam, że ten mechanizm do końca będzie ze mną, bo to jest najprostszy mechanizm, po prostu wziąć, usiąść i zajeść, bo to jest automatycznie po prostu wyrzut tych wszystkich cudownych hormonów do mózgu i mózg jest tak szczęśliwy i zalany cukrem, że po prostu frajda jest ogromna. No ale na dłuższą metę to nie działa. Poza tym, no niestety, no nie może być tak, że ja znowu szukam jakiegoś y, uspokojenia na zewnątrz, bo powinnam ten swój środeczek mieć w środku u siebie, w pępuszku gdzieś tam, brzuszku, a niekoniecznie w momencie, kiedy się coś dzieje, muszę coś z zewnątrz przy, przy pobierać, żeby jakoś się uspokoić. Nie wiem, czy wy macie jakieś konkretne z tym problemy, czy może macie jakieś rozwiązania na to. Ja po prostu przyjęłam na początku, w połowie tam terapii pewnie już taką bardziej otwartą postawę, że okej, tak jest, wkurza mnie to, tyję na tej terapii, ale dopóki ja nie wyjdę z tej terapii, to, to, to nie będę się boksować za bardzo z tym. Na pewno się trochę boksowałam, ale no, trzeba troszeczkę się połudzić.
I później rzeczywiście ta waga samoistnie zaczęła spadać, jak już zaczęłam się coraz bardziej uspokajać, jak już minęło moje półtora roku wściekłości, gniewu na wszystkich, to wtedy rzeczywiście to zaczęło spadać. Są oczywiście są takie osoby, które na terapii chudną, zazdrościmy im wszystkim, ale <laughs> większość z nas niestety tyje, bo zdobywamy nowe doświadczenia i to, co nie przerobiliśmy z naszej przyszłości, to wtedy nam po prostu jako nowe doświadczenie przychodzi i też nowe kilogramy. <laughs> Trzeba się najszybciej z tym po prostu pogodzić i po pewnym czasie, jak się już zmierzymy z jednym problemem, to dopiero przechodzimy do działania do drugiego. I w ten sposób nie, nie cisnąć się, nie katować, nie naciskać na siebie, że muszę być jakaś taka, siaka, owaka w tej terapii, bo żadna nie muszę. Ja po prostu muszę przeżyć jeden dzień jakoś tak z tymi swoimi emocjami, żeby z nimi być i w tej chwili, w której jestem. I taką technikę przyjmijcie, to po pewnym czasie zaczyna procentować. I to, co się nauczyłam w życiu na terapii, że właśnie to nasze uciekanie od emocji to tak najbardziej powoduje, że te chwile nieprzyjemne, one tak długo trwają, bo my cały czas jesteśmy w tej ucieczce, cały czas się boimy skonfrontować, a jak już się naprawdę skonfrontujemy, to się okazuje, że te emocje bardzo szybko nas odchodzą, że my stajemy się coraz szybciej opanowani i że one już tak nami nie władną, nie niszczą nas życia. I, no, i wtedy bardziej jemy dla samego jedzenia, kiedy to cieszymy się jedzeniem, a nie na chama wpychamy do buzi. Bo ja też to zauważyłam, sposób w jaki jem też pokazuje, czy właśnie przeżywam duże emocje. Dlatego powodzenia.